W dzisiejszym odcinku. O bogowie! Walka! I do tego z dzikiem, zobaczcie, wygląda groźnie, nie? <laughs> Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Death Howl. Moi drodzy, już w poniedziałek będziecie mogli zagrać w demo niezwykle zapowiadającego się Souls-like'u z elementami karcianki, autorstwa niezależnego malutkiego duńskiego studia, wydawane przez polskiego wydawcę 11-Bit Studios, których absolutnie uwielbiam. <laughs> Rzecz w tym, że demo niestety nie ma polskiej wersji, ale pełna wersja gry na pewno będzie ją miała. A ponieważ lubię wspierać i pokazywać wam niezależne, maleńkie produkcje, to obok Death Howl nie mogłem przejść obojętnie. Dlatego mam nadzieję, że w tym niedługim odcinku i pierwszych wrażeniach moich potowarzyszycie mi i wspólnie zobaczymy, co też ten tytuł ma do zaoferowania, dlatego bez zbędnego gadania zacznijmy nową grę. Mój syn. Nie pozwolę, by śmierć mi cię odebrała. Czekaj na mnie w zaświatach. Odnajdę cię. Czy to zaświaty? Teraz już nie ma odwrotu. Olwi tu jest. Potrzebuje mnie. Co to za dziwne światło? Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Wchodzisz do mego świata, nieproszony. Kto tam jest? Nikogo nie widzę. Nie musisz mnie widzieć, by wiedzieć, że nie ma stąd ucieczki. Głos przemawia prosto do mojego umysłu. Jak to możliwe? Ojej, oj. Niedobrze. Straciłaś go. Już za późno. Kto mówi? Wracaj do swojego świata. Nie. Muszę go znaleźć. O kurde. Ale kolory są świetne, nie? Uuu. Olwi. Olwi, skarbie, to ja. Leśna duszo, błagam cię, nie odbieraj mi go. Zaczekaj, proszę, nie odchodź. Czy to jest ojciec i syn?
Ale muzyka jest piękna, nie? Gdzie się podziałeś? Z drogi, kreaturo. O, będzie walka. O bogowie! Walka! I do tego z dzikiem, zobaczcie, wygląda groźnie, nie? <laughs> Okej. Pozycja startowa. Dobra, i co mam? Rzut. O. Dawaj. Dziabnij, nie? Push. Sacrifice. Dobra, to rzucę kamieniem, bo to jedyne, co mogę zrobić z daleka. Pozbądź się której karty. Chyba tej, nie? No dobra, i co teraz? Kolejna tura chyba, nie? Au. Za jeden, to spoko. Odpycham go o dwa i rzucam kamień i po nim. Pozbywam się Block of wood. Ale to ma piękną animację, nie? Czuję się dziwnie. O kurde, jakbym odebrałem mu ostatni dech. O nie, gdzie się podział Olwi? Będziesz go wiecznie tracić. Takiego Souls-like'a z karcianką jeszcze nie było, nie? O kurde, biedne zwierzę. Musiał być majestatyczny. Uuu. Zapis i odnowienie, prawda? To jest boss? Nie, oby nie. Dziękuję, mały podróżniku. Przy chwilę temu byłeś martwy, co się stało? Obudziłaś kamienie. Ten święty gaj wypuścił swój śmiertelny ryk, który zaabsorbowałaś. Ożywił wszystkie stwory w duchowym świecie. Rozejrzyj się.
Innymi słowy, jak resp w Souls-like'u, wiesz? Czego tu szukasz? Szukasz kogoś? Dwa jelenie przeszły tędy chwilę temu. Dorosły i maleńki. Przykro mi, nie widziałem nic ostatnio. Muszę więc ruszać. Dziękuję, że mnie obudziłaś. Nic tu nie jest tym, czym się zdaje. Łatwo się zgubić. Okej. Mapa. O kurde. Okej. Czyli trrr, najlepiej tędy iść, nie? Wygląda to ekstra, nie? Klimat ma nieziemski. Czego mi blokują ścieżkę? Okej. To nie blokowanie ścieżki, to rzeka. O kurna. Pozycja startowa. Odepchaj go. Niedobrze, źle zrobiłem. Myślałem, że jeszcze punkt będę miał. Ała. Okej. Mam cię. Kolejna runda, on musi podejść. Przeżyję to. Ojojoj. Okej. Trochę szokens.
Mamy to. Pióro. Uuu, czuję niesamowitą siłę dochodzącą z tego przedmiotu. Może będę mogła zrobić z niego amulet dla siebie. Albo broń. O, nie mogę po prostu walczyć z tymi stworzeniami, rzucając w nich kamieniami. Nowe karty. Uuu. First strike. Aim for the heart. Celuj w serce. Nice. Dobra. Świńskie ryje mogę zbierać i nie tylko. Okej. Jest nowa karta. Co to jest oto? Cokolwiek to jest, tam coś jest i tu mogę... Okej. O kurde, to był dziób. Not bad. O kurna, za 5, mam 8. O nie, już po mnie. To się nie uda. Już po mnie. Odrodzę się tam, nie? No przynajmniej wiemy. Dobra. Dobra, muszę coś ogarnąć. Musimy pokonać tę trójkę. Może tę trójkę się uda pokonać właśnie. Kurna, za 5.
Dobra, dawaj. No pewnie, że za 6. Dramat. Dobra, może to przeżyjemy jeszcze. To mi debuffy cały czas daje, kurna. Nice. Tak, żeby się upewnić, że to przeżyje, nie? Dobra. Potrzebuję... Nic, co znajdę tutaj. Na szczęście go zabijemy. Tyk, tyk, tyk i tyk. Not enough. Dobra. I teraz tak. Ha? O, to znowu ty. Pomogłaś mi, mały człowieku. Spędziłem tu wiele lat, więc może ja będę w stanie pomóc tobie. Nie jesteś z zaświatów. Nie jestem podróżnikiem dusz, zupełnie jak ty. Widzę, że znalazłaś kolejny święty gaj. Gdy je obudzisz, będziesz mogła podróżować między nimi. A to nie jest, czyli to nie jest, nie chodzi o gaj. To pewnie jakaś alejka czy coś, nie? No dobra. Są rozrzucone po całych zaświatach. Nie jestem zainteresowana tajemnicami tego świata. Interesuje mnie tylko jedna rzecz. Młody jeleń. Jest twój, czyż nie? Jest moim synem. Gdy zmarł, widziałam, jak błąkał się po zaświatach, więc przybyłam tu za nim, ale uciekł. Chcę go jedynie odnaleźć i sprowadzić z powrotem. By go odnaleźć, będziesz musiała przebyć wielką drogę. Zaświaty sięgają daleko za ten las. Skąd będę wiedziała, gdzie iść?
Bądź cierpliwa, Ro. Nie rozpaczaj. Znasz moje imię. Tak. Wszystko tu jest połączone z tobą. Jak to możliwe? Twoja rodzina jest związana z tym światem. Spójrz na swoją bransoletę. Brat zrobił ją dla mnie lata temu. Czemu tutaj wydaje się taka dziwna? Wszystkie twoje totemy zyskują z zaświatów szczególną moc. Spróbuj skupić się na nich, a wtedy poczujesz ich energię. Okej. Uuu. Okej, +1 na ataku, czemu nie? Ro, twój syn przechodzi przez zaświaty ku krainie śmierci. Nie mam wiedzy ani mocy, która mogłaby go przed tym uchronić. Szukaj pomocy u wielkich dusz. Może one będą w stanie ci pomóc. Wielkich dusz. Wielkie dusze to cztery starożytne istoty, które zamieszkują zakątki świata zmarłych. Utrzymują wszystko w naturalnym porządku. A jednak ostatnio dziwnie się zachowują. Odnajdę je. Ostrożnie, Ro. Krocz ostrożnie. No dobra. A na tej polanie? Czeka mnie tylko lanie, dobra. Wiecie, co bym zrobił najchętniej, nie? Fajnie, że czy pokonani wrogowie... Nie ma ich. Dlatego, że się nie odrodziłem. Zrespmy HP. I nie ma co się cofać niestety, nie? Tylko trzeba iść dalej. Mamy rzeczy. I wujka z żabą i kawałkiem drewna. Dobra. Niech ci będzie. Drewno z głowy. Nie ma dramatu. A ropuch co zrobi? Okej. Jęzorem mnie uderzy, prawda? Wiedziałem, kurna, przyciągnie mnie jęzorem. O kurde, bela.
Nice. Pięknie poszło. Czy to, co zdobyłem, pomoże mi, czy jeszcze nie? Uuu. Reckless. Dawaj. Mam 16 kart w talii, ale super. Okej. Co jest? Ślady. Muszą być nieopodal. On musi być nieopodal. Olwi. Gdzie jesteś? No kurde. Ja muszę tędy. Ślimak i żaba. Dobra. No nie otruł mnie, kurna. O nie, i co rundę będę obrywał? Och, fuck my life. Zamknął się cwany, tak? No nie wierzę. To co? Okej. Pięknie, i to jest atak, nie? Niepotrzebnie to zrobiłem, trzeba odejść. Wszystkie pola, na których był. Dobra. Są teraz niestety odgrodzone. Dobra, korzystam z okazji, odchodzę. On ma 1 HP, więc cokolwiek zrobię. Benz. Nice. Ho. Muszę się ruszyć, nim zabiję Olwiego. Jeżeli zginiesz, twoja ofiara pójdzie na marne. Nie zwrócisz sobie syna. Jego miejsce jest przy mnie. Okej. Wychowam go i będzie wspaniałym łowcą. Namówię wielkie dusze, by mi pomogły. Cokolwiek będę musiała zrobić. Okej.
Nice. Zobaczcie, to jest dobra. Kurde blade. Tu jest naprawdę dużo rzeczy. Nie spodziewałem się. Nowe karty odblokowano. Więcej śladów poszli tędy. Uuu. To jest mega. Dobra. Czy mogę ulepszać karty obecne? Ciekawe. Dobra. Tędy poszedł, a tu mam... O, respa, nice. Odblokowuj. Pięknie. Co to jest nest? Nie mam pojęcia, tam jest wielki duch. Zobaczmy, czy będziemy w stanie z nim pogadać. O kurna. Widzę to i już wiem, że po nas jest, nie? Okej. Świński boss. Au. Au. Ale zrąbałem. Już po mnie. Z trzech stron mnie uderzył po imprezie. Za trzy, za trzy, za dwa, a ten zginął. Ale jaja, bo tamto mu przywalił, okej. Jeszcze jest szansa, że... Znaczy, no na pewno zginę, tego jestem pewien, nie?
No i po mnie. Kurde. Plan był dobry. Tylko nie poszło. Ojejku, no w każdym razie, moi drodzy, gierka wygląda przecudownie. Mam więc nadzieję, że Death Howl się wam podobało. Dajcie mi znać, co sądzicie. Takie niezwykłe indyki czasami bardzo lubię pokazywać i no cóż, mam nadzieję, że w poniedziałek, kiedy demo będzie dostępne, zagracie i powiecie mi, jak wasze wrażenia. Pamiętajcie, jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawić kciuka w górę, subskrypcji, dzwoneczek, wtedy żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.